Jeden punkt na 6 możliwych nie polepsza nastrojów wszystkim kibicującym wrocławskiej drużynie. Braki w wykorzystywaniu sytuacji bramkowych odbiły się na pozycji w tabeli. WKS jest teraz na czwartej pozycji z kwotą 36 punktów. Tyle samo ma Lech Poznań. W takim wypadku decyduje liczba zdobytych punktów w spotkaniach między tymi drużynami. Dlatego Kolejorz jest trzeci. Liderem dalej Legia Warszawa, która zremisowała 0-0 z Koroną Kielce. Tabelę zamykają Zawisza Bydgoszcz i Ruch Chorzów. Śląsk przegrywał od 13 minuty po bramce strzelonej głową przez Karola Mackiewicza. Nastroje fanów na stadionie były jednak optymistyczne do samego końca.
Serce podpowiada, że wygramy 2-1, ale jednak obawiam się, że zostaniemy przy obecnym, chociaż gra prognozuje, no, że bramki padną.
2-1 dla Śląska.
Myślę tak samo, 2-1 dla Śląska.
Optymistycznie, 2-1 dla Śląska po przerwie. Myślę, że 3 punkty i lider.
Albo 1-1.
Nie mam pojęcia, to do wróżki trzeba iść.
Podoba ci się?
Tak.
Mimo bardzo wielu dogodnych sytuacji dla gospodarzy wynik nie uległ zmianie. Jagiellonia mogła nawet podwyższyć, ale piłkę niemal z linii bramkowej wybił Hołota. Chciałoby się powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, ale nie tym razem. Jagiellonia pozostaje niepokonana od 6 meczów.
Dla nas dużym problemem było to, że nie trenowaliśmy ani razu w tygodniu na trawie i to widać było, nawet sami zawodnicy mówili, że praktycznie nie czują w ogóle piłki, bo nie było możliwości, że u nas trenowaliśmy cały czas na sztucznej. Wczoraj jeszcze 8 godzin podróży, dlatego jestem tym bardziej pod wrażeniem paru jeszcze poprzeziębionych. Mogę tylko pogratulować tym zawodnikom ambicji i rzeczywiście, że od samego początku do samego końca starali się. No, piłce szczęście też trzeba pomóc.
Gratuluję trenerowi Probierzowi zwycięstwa. O meczu mogę powiedzieć tylko, że nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, jakie mieliśmy, a mieliśmy ich dużo. Dlatego taki jest wynik.
Sam mecz pełen był także brutalnych zagrań z obu stron, czego skutkiem były szwy na głowach piłkarzy. Po takiej walce zwycięstwo jest słodkie i nie czuje się bólu walki, o czym mówił Mateusz Piątkowski.
Bardzo ważny mecz, nie tylko dla mnie, ale dla całego zespołu, można powiedzieć, kolejka na szczycie. Wygrywamy spotkanie 1-0 i walczymy dalej.
Możemy się tylko domyślać, co po meczu trener Pawłowski mówił do swoich zawodników. Z pewnością nie było wesoło.
Bo nie strzeliliśmy żadnej bramki, a też myślę, że no, nie popisywaliśmy się tam. Bo Jagiellonia stworzyła sobie dwie klarowne sytuacje, dwa strzały na bramkę. <clears throat> I fakt, że na pewno powinniśmy się lepiej zachować przy straconym golu. No ale mimo wszystko myślę, że grając w takim meczu, gdzie mamy, można powiedzieć, dominację i tych sytuacji jest dosyć dużo, dążymy do tego, żeby sobie tworzyć sytuację, żeby zdominować przeciwnika. No, musimy coś strzelić, jednak tak się nie dzieje. No, można tak powiedzieć, że to jest piłka nożna i czasami takie mecze się zdarzają, że ta bramka nie chce wpaść, ale jednak no, Tak naprawdę głupio się czujemy, jak schodzimy z tego boiska przegrani, bo mamy takie poczucie, że dawaliśmy z siebie dużo, tworzyliśmy te sytuacje. Jagiellonia miała ciężko, no Krzysiek Baran też chyba miał swój dzisiaj naprawdę dzień konia, bo wszystko co leciało, to bronił.
Na następny mecz na Stadionie Miejskim przyjdzie czekać nam aż do 8 marca, gdzie wrocławianie zagrają z Legią Warszawa, tym razem w ramach ligowych rozgrywek. Oby nasz klub był tego dnia już w następnej rundzie Pucharu Polski.